Hej, super, że jesteś. W dzisiejszej historii przenosimy się do stanu Kentucky w U S A. Ale zanim tam się udamy, ja wiem, że odcinek jest krótki. Natomiast pierwsza rzecz, nawala mi pomału sprzęt do nagrywania, więc jak ktoś ma na zbyciu jakiś dobry mikrofon albo telefon, to ja się w ogóle nie obrażę, można się ze mną skontaktować. A poza tym chciałam po prostu opowiedzieć Ci tą historię i mimo, że przez dobre trzy dni szukałam dodatkowych źródeł, to zwyczajnie nie znalazłam, więc nie mogę wymyślać i dorabiać sobie historii tam, gdzie jej nie ma. Tak więc bez przedłużania, Kentucky w U S A. Przenosimy się też do historii, w której sprawca uniknął wszelkich kar i konsekwencji. A sprawcą tym był urodzony dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku Carl Newton Mahan. Chłopiec wraz ze swoimi rodzicami Johnem i Corą Dixon mieszkali w Paintsville w hrabstwie Johnson. Trzy lata później na świat przyszedł też drugi chłopiec, James Thomas. Paintsville było małym górniczym miasteczkiem, w którym prawie sto lat temu mali chłopcy niewiele mieli do roboty. Włóczyli się więc bez celu, bawiąc się tym, co znaleźli. Tamtego pamiętnego dnia dwóch chłopców znalazło kawałek żelaza. Planowali sprzedaż tego kawałka złomu, by uzyskać drobne kieszonkowe. I choć ogólne załamanie rynku, które nastąpiło w Stanach w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, nie miało wydarzyć się jeszcze przez dobrych kilka miesięcy, to samo górnicze miasteczko nie miało się zbyt dobrze, a życie w Paintsville było ciężkie. Cała mieszkająca tam klasa robotnicza spędzała dni na wydobywaniu węgla. osiemnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku sześcioletni wówczas Carl oraz jego o dwa lata starszy kolega Cecil Van Hoos pokłócili się nie na żarty o wspomniany wcześniej kawałek złomu.
Podczas kłótni parolatków doszło wręcz do rękoczynów. Kiedy to starszy z chłopców zabrał kawałek żelaza dla siebie, przy okazji uderzając młodszego w twarz. Carl nie dał sobie jednak w kaszę dmuchać. Wrócił do domu, wspiął się na krzesło, by dosięgnąć dwunastokalibrową strzelbę swojego ojca. Broń na co dzień wisiała bowiem nad drzwiami. Chłopcu udało się dosięgnąć wspomnianą wcześniej pukawkę. Wrócił na zewnątrz, odnalazł Cecila, po czym zawołał, że go ustrzeli i pociągnął za cyngiel. Sześciolatek był najmłodszą osobą oskarżoną o morderstwo nie tylko w Kentucky, ale prawdopodobnie w całym kraju. Akt oskarżenia odczytano mu po zaledwie kilku dniach od tragicznego wydarzenia. Tak jak dzisiaj, obrońca zazwyczaj mówi oskarżonemu, by ten nie zeznawał w swojej sprawie dla swojego własnego dobra, tak kiedyś czasy były inne. Carl z samego rana opowiedział w sądzie, co stało się tego dnia i jak do tego doszło, że jego ośmioletni kolega stracił życie. Całą resztę posiedzenia zmuszony był siedzieć w ławie oskarżonych, a jak łatwo się domyślić, sześciolatka taka impreza ani nie bawiła, ani za bardzo nie interesowała. To najzwyczajniej na świecie co i rusz przysypiał. Ponieważ wydarzenia z osiemnastego maja nie pozostawiały żadnych wątpliwości, ława przysięgłych potrzebowała jedynie trzydziestu minut, by uznać chłopca winnym. Podczas obrad doszli jednak do wniosku, że uznają go winnym mniejszego zarzutu, czyli pozbawienia życia. A ja tylko przypominam, że morderstwo to nie zabójstwo. Z punktu widzenia prawa to są dwie różne kwestie niosące za sobą nieco inny wachlarz kar. Sześciolatek został więc skazany za mniejsze przestępstwo, a wyrok jego brzmiał piętnaście lat w szkole reformującej, czyli w takim ówczesnym poprawczaku. Wyrok został podpisany przez sędziego hrabstwa Johnson, jednak rodzice nie bardzo chcieli, by ich syn musiał przeżywać jakieś dodatkowe traumy czy niedogodności i po ustaleniu poręczenia majątkowego w wysokości pięciuset dolarów Carl wyszedł na tak zwaną wolność. Ze względu na wiek przestępcy w okolicy rozpętała się burza.
oraz publicznie zaczęto zastanawiać się, czy ten chłopiec był mordercą, czy on w ogóle wiedział, co robi, czy może być pociągnięty do odpowiedzialności za swoje tragiczne bądź co bądź posunięcie, a jeżeli jak najbardziej może i powinien zostać pociągnięty do odpowiedzialności, to w jaki sposób społeczeństwo ma ustalać kary dla tak młodego członka. Z powodu tych właśnie pytań niektórzy uważali, że mniejsze przestępstwo, mniejsze przewinienie, za które chłopiec został skazany, w żaden sposób nie było wystarczające. W końcu drugi chłopiec stracił życie. Inni zaś stawiali na młody wiek, a co za tym idzie na niedorozwinięcie, czy też niewykształcenie jeszcze pewnych zachowań społecznych i w związku z tym uważali, że jakakolwiek kara dla sześcioletniego chłopca nie powinna w ogóle mieć miejsca. O całej sprawie zrobiło się wyjątkowo głośno. W końcu jeden z sędziów sądu okręgowego wystawił pisemnie zakaz posyłania chłopca do szkoły reformującej. Ponadto sędzia wyraźnie potępił działanie swojego poprzednika, mówiąc, że tamten przekroczył swoje uprawnienia, pozwalając, by sześciolatek odpowiadał przed sądem kryminalnym oraz przed ławą przysięgłych. Normalnym było, że sprawy osób nieletnich nie trafiały przed ławy przysięgłych, a o jakiejkolwiek karze sędzia hrabstwa decydował sam. Ówczesne szmatławce, mm, pardon, gazety zachowywały się dokładnie jak te w naszych dzisiejszych czasach. Jedne z nich stawiały go typowo jako przestępcę i skazanego, włącznie z tym, że tytuły krzyczały skazany, a tuż pod nimi znajdował się obraz chudego sześciolatka w garniturku i pod krawatem. Inne natomiast ukazywały go jako małego, biednego, zagubionego chłopca w kojących i kochających objęciach jego matki. Ojciec chłopca, John Mahan, powiedział reporterom z New York Times, że Carl nie wiedział, że w strzelbie był nabój. Chciał tylko wystraszyć Cecyla i jeżeli wiedziałby, że broń jest załadowana, wyjąłby z niej nabój.
Ojciec chłopca powiedział też, że malec był niewzruszony całym potokiem fotoreporterów i reporterów i tak samo jak wcześniej chodził do łóżka o dziewiętnastej, a wstawał o siódmej trzydzieści rano. Jedyne, co się zmieniło, to chłopiec wyraźnie ucieszony był zainteresowaniem, jakie okazywała mu prasa, ponieważ dostawał pieniądze za to, że pozował dla nich do zdjęć. Poza tym rodzina Mahan zaczęła otrzymywać listy od ludzi z całego kraju. Co ciekawe, ludzie ci przesyłali wyrazy współczucia oraz wielkiego zdziwienia wyrokiem ich syna. Ja nie wiem, czy nikt wówczas nie przejmował się losem zastrzelonego ośmiolatka, ale takie właśnie informacje podawane były w ówczesnych periodykach. Koniec końców decyzję finałową miał podjąć prokurator generalny stanu Kentucky. Po miesiącu od wyroku na chłopca prokurator generalny ogłosił, iż przyjrzał się on całej sprawie, przejrzał całą dokumentację, po czym nie zrobił i nie powiedział absolutnie nic. W związku z powyższym chłopiec zwyczajnie został z rodzicami, bez żadnych konsekwencji i bez żadnej kary. Carl poślubił starszą od niego o cztery lata Roxy Shirrell. Zmarł w wieku zaledwie trzydziestu pięciu lat, dwudziestego ósmego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku i został pochowany na cmentarzu Evergreen w Louisville w Kentucky. Roxy zaś w spokoju dożyła osiemdziesiątki. Cóż jednak zmieniło się w prawie? Przez ten czas wszystkie stany ustanowiły sobie dość skomplikowany i rozległy system przestępstw popełnianych przez osoby nieletnie. Utworzyli też specjalną gałąź psychologii, która zajmuje się studiowaniem młodocianych, dziecięcych wręcz kryminalistów. I co w związku z tym? Otóż okazuje się, że nic. Ponieważ po dziś dzień eksperci oraz psychologowie od spraw dzieci nie potrafią dojść do porozumienia, czy zabijający kogoś sześciolatek jest zabójcą, czy też jednak jest sam ofiarą. Zmieniło się jedynie to, że od lat dwudziestych dwudziestego wieku młodociani przestępcy traktowani są jak osoby młodociane, ponieważ do tego czasu, bez względu na to, ile miało się lat, było się raczej traktowanym jak osoba dorosła pod względem prawnym.
A ja dodam od siebie, że nie tylko prawnym, bo kiedyś na przykład w kopalniach jak najbardziej pracowały dzieci i pracowały kobiety. Mówię tutaj o wydobyciu. Dzieci pracowały też w kominach, często utykając, ginąc w nich. Tak samo jak w przemyśle, w różnych fabrykach, na przykład włókienniczych. Według profesora socjologii z Północnego Uniwersytetu Kentucky, Roberta Lilly, dziś patrzy się jednak inaczej, jeżeli chodzi o skutki emocjonalne oraz psychiczne, jakie stają się udziałem dziecięcych przestępców. I jeżeli o samą historię chodzi, to na dzisiaj to wszystko. Dzięki za suby, dzięki za lajki, dzięki, że chciałaś spędzić ten czas ze mną. Za okazywane wsparcie oczywiście dziękuję Ani M i Gennaro. Jeżeli chciałabyś dołączyć do tych osób, to zapraszam do dołączenia na YouTube, przesłania podziękowania albo skorzystania z linków poniżej. Przypominam, że nadal posiadam kody z Empik Go, a żeby takowy otrzymać lub wylosować, należy być subskrybentem kanału, mieć tą subskrypcję publiczną, bo tylko taką widzę, i napisać w komentarzu, który odcinek podobał Ci się najbardziej i dlaczego. Jeżeli lubisz słuchać o zupełnie innych historiach, problemach społecznych, cenzurze i tego typu kwestiach, zapraszam Cię serdecznie również na mój drugi kanał Kawa i Ciastki, do którego link znajdziesz także poniżej. A tymczasem dobranoc.